Cześć kochani, dzisiaj Sylwester, więc chciałabym Wam po prostu życzyć wszystkiego najlepszego na nowy rok, zdrowia, szczęścia, uśmiechu. Dla drapiących na kanałach i poza kanałami wygranej głównej, czy to w zdrapce, czy w losach. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Nie jestem tutaj zbyt długo, ale fajnie. Więc jeszcze raz po prostu ja życzeń nie potrafię składać, więc wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mam tu zestaw za stówkę, jest to tak mega linia, mega paradiso, jest trochę drapania, Sherry 3 siódemki, Crystal Cash, bonus Bank, koralowa, ekstra linie i dwie za piątkę, szczęśliwa liczba i wiśniowa. Także ja Was proszę o trzymanie kciuków. Zaczynamy od wiśniówki, wkład 100 zł. Zaczynamy od wiśniówki z numerkiem 16 i szukamy po prostu siódemki. Jest truskawka, biedronka, banan, <clears throat> śliwka, motyl, słońce, awokado, winogrono, ananas i kwiat. No to tutaj pusto, siódemki nie ma. Szczęśliwa liczba 7 z numerkiem drugim. Szukamy po prostu siódemki. 29, 9, 28, 18, 30, 4, 11, 27, 26 i 3. No to pusto. Ekstra linia z numerkiem 8. No i zobaczymy, co tutaj się kryje. Sakwa i ptak. Sakwa. Sakwa. Sakwa i ptak. Dobra. Dwa kolejne to motyl i piłka. Motyl, motyl. Motyl. I więcej nie widzę. Kolejne słońce i kwiat. Słońce, słońce, słońce. Tutaj, tutaj. Kwiat. I tutaj więcej nie widzę. Cytryna i klucz. Cytryna. Klucz, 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 klucz. Dobra. Kolejne dwa to słoń i balony. Słoń i balony. Tutaj, tutaj.
Tutaj balony, balony, słoń, balony. Kolejne dwa to biedronka i łódź. Biedronka i łódź. Biedronka na samym dole, a łodzi nie ma. Kolejne dwa to moneta i czapka. Czapka, czapka, czapka i moneta. Czapka. Dobra. Kolejne dwa to korona i popcorn. Korona, popcorn, korona, popcorn. Tutaj i tutaj. Tutaj korona, korona, popcorn, korona, popcorn. Kolejne dwa to klapki i parasol. Klapki i parasol. Dobra, tutaj. Jeszcze tutaj są klapki. Kolejne dwa to kości i rolki. Kości i rolki. Kości i rolki. Kości. Kości i kości. Dwa kolejne to diament i rower. Rower. <clears throat> Krab i lody. No i dwa ostatnie tęcze i dzwon. Dzwon. Dzwon, tęcza, dzwon. Dzwon, dzwon. Tęcza, dzwon. Dzwon. I wychodzi na to, że jest pusto. Dobra. To kolejna koralowa. No to koralowa z numerkiem 18. I patrzymy. Rekin i deska. Deska. Rekin. Rekin. Tutaj, tutaj i deska. Kolejne dwa to skrzynia i motyl. Skrzynia i motyl. Motyl. Skrzynia, skrzynia, motyl. Dobra, dwa kolejne to płetwy i kokos. Kokos.
Kokos, płetwy, tutaj, tutaj. Kokos. Ok. Meduza i Neptun. Meduza, meduza, Neptun. I na dole nie widzę. Dwa kolejne to cytryna i <clears throat> delfin. Cytryna, delfin. Dobra, więcej nie widzę. Leżak i słońce. Słońce, słońce, leżak, leżak, tutaj słońce. Ok. Kolejna ośmiornica i kwiat. Ośmiornica i kwiat. Tutaj. Na dole już nie ma. Księżyc i ananas. Ananas. Księżyc i księżyc. Kolejne dwa to wodolot i trójząb. Trójząb, wodolot, trójząb. Tutaj i tutaj. No i na dole standardowo nie ma. Palma i kapelusz. Kapelusz. Palma, kapelusz. No i co z tego? Wszystko się tak w miarę układało i tak jest pusto. Tak jest. Bonus Wabank z numerkiem 18. Tu oczywiście szukamy dwóch identycznych liczb. A na razie tego nie widzę. Tu było blisko. Tutaj nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Pusto. Nie ma. Pusto. No co ja dzisiaj na zdrapki wybierałam? Same pustaki. Crystal Cash z numerkiem trzecim. Szukamy pliku bądź dolara. Dobra. Co my mamy? 7, 11, 31, 39 oraz 1.
A ja mam 23, 5, 38, 3 oraz 24. Kolejny rząd to jest 22, 40, 18, 13 i 16. Dalej jest 33, 32, 14, 29 oraz 9. I ostatni rząd to jest 35, 37, 21, 6 i 8. No dramat. Dramat. <clears throat> Ostatnia za 10 to jest Sherry 3 siódemki. Tutaj tak samo oczywiście szukamy standardowo siódemki. Pierwsza gra pusto, druga pusto, trzecia pusto, czwarta pusto. Nie ma, nie ma. Druga strona, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Dobra, dwie ostatnie Mega Paradiso z numerem 9. No to szukamy jeszcze, albo się pogrążę do końca, albo nie wiem. Leżak i palma. Leżak. Palma. Leżak. Tu więcej nie widzę. Dwa kolejne to pióro i liść. Pióro i liść. Pióro, pióro. Liść i liść. Dobra. Kolejne koło i parasol. Parasol, koło. Gdzie to jest? Dobra, więcej nie widzę. Takosy i łódź. Łódź. Łódź i takosy. Takos. Dobra. Dwa kolejne muszle i wąsy. Muszla i wąsy. Wąsy. Muszla. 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 Dobra. Dwa kolejne to jest pomidor i maska.
Maska, pomidor, pomidor, pomidor. Więcej nie widzę. Wiadro i limonka. Wiadro. Tutaj jest wiadro. Wiadro i limonka. Limonka, limonka, limonka i wiadro. <clears throat> Dobra. Poncho i nachosy. Nachosy, poncho tutaj. Wiadro jeszcze było. Poncho, poncho. Nachosy. Poncho. Dobra. Dwa kolejne to motyl i arbuz. Motyl i arbuz. Arbuz, motyl. Ok. No i dwa ostatnie. Ananas i osioł. No, dramat. Również pusto. I ostatnia nadzieja w megaliniach z numerkiem 5. Liść i piłka. Liść i piłka. Piłka. Liść. Dwa kolejne to ananas i sakwa. Dobra. Kolejne dwa to naszyjnik i łódź.
Naszyjnik i tutaj naszyjnik. Kolejne dwa to pióro i korona. Pióro, pióro, pióro. Więcej nie widzę. Winogrono i wiśnie. Dobra. Kolejne dwa to klucz i biedronka. Ok, więcej nie widzę. Pierścionek i serce. Ok. Dwa kolejne arbuz i lody. Nie widzę. Gwiazda i klapki. Ok. Dwa kolejne foto i zegar. Ok. Dwa kolejne żółw i podkowa. Mhm. Dobra. Dwa kolejne to rower i słońce. Dwa przedostatnie kość i popcorn. Ok. I tutaj dwa ostatnie kłódka i dzwon.
Nie ma nic. W bonusie też nie ma nic. Także, no cóż, kochani, na wydane stówkę ja nie odzyskałam zupełnie nic. Więc oczywiście ja Wam życzę lepszych odcinków. No i co? No, do zobaczenia w nowym roku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, pa!